Wszyscy są bardzo mile widziani. Niech pokój i błogosławieństwo Boże spłynie z każdym z Was, kto dołączył do nas w celu kolejnej głębokiej refleksji nad historiami i tajemnicami zawartymi w Piśmie Świętym. Dzisiaj zajmiemy się intrygującym i czasami mało rozumianym pytaniem. Dlaczego był ostatnim prorokiem? Na kartach Pisma Świętego widzimy proroków takich jak Mojżesz, Eliasz i Izajasz, wszyscy z wielkimi misjami i rolami. Kiedy jednak dochodzimy do Nowego Testamentu, pojawia się postać, która zgodnie z tradycją kończy ten ród proroków. Jego imię odbija się echem na przestrzeni wieków, lecz jego znaczenie jest często pomijane. Kim był ten prorok? Co uczyniło go tak wyjątkowym, a jednocześnie odmiennym od wszystkich innych, którzy byli przed nim? I dlaczego po nim urząd prorocki wydaje się być zamknięty? Przygotujcie się na podróż do przeszłości, podróż przez kontekst historyczny, społeczny i duchowy otaczający życie tego człowieka, który wyznaczył koniec pewnej epoki. Odkryjmy tajemnice stojące za jego misją, poznajmy spełnione proroctwa i odkryjmy o nim prawdę, którą zna niewielu. W dzisiejszym filmie zagłębimy się w Pismo Święte i ujawnimy zaskakujące fakty, które zmienią Twoje zrozumienie roli proroków w historii zbawienia. Pozostań do końca, ponieważ odkryjesz, jak ta prawda nadal wpływa na naszą wiarę i nasze zrozumienie Bożego planu dzisiaj. Historia proroków jest tak stara, jak relacja między Bogiem a Jego ludem. W Starym Testamencie widzimy Boga powoływającego mężczyzn i kobiety na Jego rzeczników, duchowych przewodników i często potępiających grzech i niesprawiedliwość. Kiedy jednak mówimy o ostatnim proroku, nasza uwaga kieruje się przede wszystkim na Jana Chrzciciela, człowieka, który przyszedł, aby przygotować drogę Mesjaszowi. Jan Chrzciciel nie był kolejnym prorokiem. Jego przyjście zostało przepowiedziane setki lat wcześniej przez Izajasza i miał on wyjątkową misję: przygotować lud na przyjście Mesjasza. Został powołany do życia na pustyni, z dala od społecznych konwencji, a jego proste życie, jego ubrania z wielbłądziej sierści oraz dieta oparta na szarańczy i dzikim miodzie są powszechnie znane. Jednak tym, co odróżnia go od innych proroków, jest to, że jego misja oznaczała koniec jednej ery i początek drugiej. Jan był łącznikiem między Starym i Nowym Testamentem, między prawem a łaską oraz między starożytnymi prorokami a Jezusem Chrystusem. Przyniósł przesłanie pokuty, chrzcząc w rzece Jordan tych, którzy przyjęli jego nauczanie, i zapowiedział przybycie kogoś znacznie większego od niego samego, kogoś, kto będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem.
Dlaczego zatem Jana uważa się za ostatniego proroka? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zrozumieć proroczy kontekst ludu Izraela i to, co reprezentował dla przejścia od Starego do Nowego Przymierza. Po pierwsze, prorocy Starego Testamentu mieli jasno określoną rolę. Wzywać lud do powrotu do przymierza z Bogiem, korygować jego drogę i często ostrzegać przed karami, jakie grożą mu w przypadku dalszego nieposłuszeństwa. Jan Chrzciciel nie był tu wyjątkiem. Jednakże, podczas gdy poprzedni prorocy spoglądali w przyszłość, wskazując czas, w którym Bóg przyniesie swojemu ludowi ostateczne odkupienie, Jan Chrzciciel był tam, aby powiedzieć: nadszedł czas. W tym miejscu należy zwrócić uwagę na fakt, że służba Jana Chrzciciela nie skupiała się tylko na pokucie za grzechy, ale na wypełnieniu starożytnej obietnicy. Był zwiastunem zapowiadającym nadejście Królestwa Bożego, osobie Jezusa Chrystusa. Jan Chrzciciel stanowczo oświadczył: ja was chrzczę wodą, ale przyjdę mocniejszy niż ja, któremu nie jestem godzien rozwiązać sandałów. On ich będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Był to punkt zwrotny w historii zbawienia. Po Janie nie byłby już potrzebny prorok, aby obwieścić to, co miało nadejść. Jezus, sam Syn Boży, był obecny i będzie ostatnim i najdoskonalszym objawieniem Boga ludzkości. Kiedy więc pytamy, dlaczego był ostatnim prorokiem, odpowiedź ma swoje korzenie w fakcie, że wraz z przyjściem Jezusa prorocza rola głoszenia planu Bożego wypełniła się w pełni i całkowicie. Na niego wskazywali wszyscy poprzedni prorocy, a Jan Chrzciciel był tym, który miał zaszczyt być bezpośrednim rzecznikiem tej rzeczywistości. Ale dlaczego Jan Chrzciciel jest często pomijany lub źle rozumiany? Częściowo dlatego, że jego przesłanie było ostre i konfrontacyjne. Nie bał się potępiać grzechu, czy to wśród biednych, czy potężnych, i kosztowało go to życie. Jego męczeństwo jest symbolem całkowitego oddania się misji powierzonej mu przez Boga. Patrząc na misję Jana, zdajemy sobie sprawę, że jego rola jako ostatniego proroka nie umniejsza znaczenia proroków, którzy byli przed nim, ale wręcz przeciwnie, przypieczętowuje jego przesłanie jako kulminację proroczego objawienia. Kiedy Jan Chrzciciel oświadczył Jezus jako baranek Boży, który gładzi grzech świata, Jana 1:3, nie tylko identyfikował Mesjasza, ale kończył epokę oczekiwania i zapoczątkował nową erę zbawienia. Kontynuując naszą analizę, warto podkreślić znaczenie teologiczne stojące za ideą Jana Chrzciciela jako ostatniego proroka. Przejście, które wyznacza, ma charakter nie tylko chronologiczny, ale także symboliczny. Jan zamyka cykl epoki, w której prorocy zapowiadali nadejście Królestwa Bożego i otwiera nowy etap, w którym samo Królestwo objawia się w sposób namacalny poprzez osobę Chrystusa. Od czasów Mojżesza prorocy odgrywali kluczową rolę w komunikacji między Bogiem a Jego ludem.
Mojżesz na przykład był tym, który wstawiał się za ludem Izraela i otrzymał prawo bezpośrednio z rąk Boga. Późniejsi prorocy, na przykład Eliasz, Jeremiasz i Ezechiel, kontynuowali tę rolę, ostrzegając ludzi przed niebezpieczeństwami wynikającymi z nieposłuszeństwa i dając nadzieję pośród trudności. Jednakże w przypadku Jana Chrzciciela ta funkcja prorocka osiąga swój szczyt. Czego Jan jest ostatnim prorokiem w tradycyjnym sensie? Ciekawą wskazówkę podaje Ewangelia Łukasza. Prawo i prorocy przetrwali aż do Jana. Nie oznacza to, że po Janie Bóg przestał komunikować ze swoim ludem. Wręcz przeciwnie. Wraz z przyjściem Jezusa komunikacja zintensyfikowała się, stała się bardziej osobista i bezpośrednia. Jezus nie był tylko posłańcem, On był samym przesłaniem. Ucieleśniał Królestwo Boże, niosąc ze sobą pełnię Bożego objawienia. Na podkreślenie zasługuje pokora Jana Chrzciciela. Mimo swojej wielkiej misji nigdy nie stawiał się ponad Chrystusa. W Jana 3:30 stwierdził, On musi wzrastać, ale ja muszę się zmniejszać. To stwierdzenie oddaje rolę Jana. Był tam, aby wskazać na coś większego niż on sam. Zatem Jan jest ostatnim prorokiem nie dlatego, że był mniej lub mniej ważny od tych, którzy byli przed nim, ale dlatego, że miał obowiązek przekazać pochodnie. Utorował drogę Jezusowi i czyniąc to, doskonale wypełnił swoją misję. Innym znaczącym aspektem posługi Jana Chrzciciela jest jego nacisk na pokutę. Przesłanie o pokucie nie było nowe. Starożytni prorocy często wzywali ludzi do pokuty. Ale Jan przyniósł je pilnie. Przestrzegał, że Królestwo Boże jest blisko i że należy przygotować serce. Jego chrzest wodny był zewnętrznym symbolem tego wewnętrznego oczyszczenia. Jednak Jan wiedział, że jego chrzest był jedynie cieniem tego, co miało nadejść. Stale wskazywał na tego, który będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. 13. To oczekiwanie na coś większego sprawiło, że jego przesłanie różniło się od przekazów innych proroków. Jan wiedział, że jego misja ma swoją datę ważności. Był tam, aby ogłosić nowy początek, który urzeczywistni się w Jezusie. Przyjrzyjmy się teraz kwestii, która jest często pomijana. Dlaczego rola prorocza zmieniła się tak drastycznie po Janie? W całej historii biblijnej rolą proroków było pośrednictwo. Bóg przemawiał przez proroków do swego ludu, często w czasach kryzysu, bałwochwalstwa lub duchowego wyobcowania. Jednak wraz z przyjściem Chrystusa dynamika ta uległa zmianie. Jezus przyniósł ze sobą pełne objawienie Boże, a rola pośrednika została przeniesiona z ludzkich proroków na samego Syna Bożego. Tę zmianę ilustruje Góra Przemienienia, gdzie Jezus w towarzystwie Piotra, Jakuba i Jana spotyka Mojżesza i Eliasza. Mojżesz reprezentuje prawo, a Eliasz proroków. W tej chwili odezwał się głos z nieba. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Dzięki temu stało się jasne, że odtąd głównym źródłem Bożego objawienia będzie Chrystus.
Ten fragment pomaga nam zrozumieć, dlaczego po Janie Chrzcicielu nie było już proroków, tak jak w Starym Testamencie. Rolą proroków było wskazanie czegoś, co było poza nimi samymi. Tym czymś był Jezus. Wraz z Jego przyjściem urząd prorocki w rozumieniu Starego Testamentu nie był już potrzebny. Jezus jest wypełnieniem wszystkich proroczych obietnic, a Jego własne życie i nauczanie zapewniają pełne objawienie. Z drugiej strony nie oznacza to, że Bóg przestał mówić. W Nowym Testamencie widzimy pojawienie się nowych form proroctw. Na przykład apostoł Paweł mówi o darze proroctwa jako o jednym z darów Ducha Świętego. 1 Koryntian 12:10. Proroctwo po Jezusie ma jednak inny charakter. Nie przynosi już nowych objawień dotyczących zbawienia, gdyż to już dokonało się w Chrystusie. Zamiast tego proroctwa Nowego Testamentu służą budowaniu, napominaniu i pocieszaniu. 1 Koryntian 14:3. Co więcej, sam Duch Święty jest opisany jako ten, który wprowadzi nas we wszelką prawdę. 16:13. Wraz z przyjściem Ducha w dniu Pięćdziesiątnicy, relacja między Bogiem a Jego ludem uległa przemianie. Teraz każdy wierzący ma bezpośredni dostęp do Boga przez Jezusa, bez potrzeby pośrednictwa proroka. Nie oznacza to, że wyeliminowano rolę przywódców duchowych, ale raczej, że komunikacja z Bogiem stała się bardziej intymna i bezpośrednia. Zastanówmy się teraz nad dziedzictwem Jana Chrzciciela. Choć uważany jest za ostatniego proroka Starego Testamentu, jest także prekursorem Nowego. Jego przesłanie o pokucie i przygotowaniu nadal rozbrzmiewa dzisiaj. Jan nie tylko zapowiedział przyjście Chrystusa, modelował także, co to znaczy być prawdziwym sługą Bożym. Kimś, kto chce się uniżać, aby Chrystus mógł zostać wywyższony. Nawet po 2000 lat życie i służba Jana Chrzciciela nadal z mocą przemawiają do tych, którzy pragną naśladować Chrystusa. Przypomina nam, że prawdziwa wielkość w Królestwie Bożym nie polega na byciu wywyższonym, ale na pokornej służbie i ciągłym wskazywaniu na Chrystusa, prawdziwą światłość świata. Kontynuując naszą podróż przez posługę Jana Chrzciciela, ważne jest teraz, aby przeanalizować wpływ kulturowy i społeczny, jaki wywarł on w swoich czasach i jak ukształtowało to jego prorocze przesłanie. Judea w czasach Jana żyła pod panowaniem Cesarstwa Rzymskiego, a lud Izraela tęsknił za wyzwoleniem. Rosło oczekiwanie na Mesjasza, który nie tylko odkupi duchowo, ale także wyzwoli naród politycznie. W tym kontekście wyłania się postać Jana jako kogoś, kto nie tylko głosił pokutę, ale także reprezentował zerwanie z ówczesnym systemem religijnym.
Jan był prorokiem, który kwestionował konwencje religijne i społeczne. Głosił na pustyni, z dala od religijnych ośrodków Jerozolimy, a jego chrzest nie był jedynie symbolicznym rytuałem, ale publiczną deklaracją pokuty i oczyszczenia. Dla faryzeuszy i saduceuszy, którzy szczycili się swoim stanowiskiem i interpretacją prawa, Jan stanowił zagrożenie. Otwarcie potępiał ich hipokryzję, nazywając ich plemieniem żmijowym 3:7 i ostrzegając przed nadchodzącym gniewem. Ten aspekt posługi Jana Chrzciciela pokazuje nam, że nie był on prorokiem, który po prostu potwierdził status quo. Wręcz przeciwnie, rzucał wyzwanie utrwalonym strukturom religijnym, wzywając ludzi do powrotu do istoty wiary w Boga, bez tradycji i zasad narzuconych przez przywódców religijnych. Ostro krytykował pustkę bezdusznej religijności, co głęboko odbiło się na zwykłych ludziach, którzy widzieli w nim autentycznego męża Bożego. Zajmijmy się teraz kluczowym momentem w życiu Jana Chrzciciela, jego aresztowaniem i śmiercią. Fakt, że Jan został aresztowany i ostatecznie ścięty, symbolizuje jego służbę i sprzeciw, z jakim się spotykał. Jego aresztowanie nakazał Herod Antypas, tetrarcha Galilei. Konkretnego powodu. Jan publicznie skrytykował nielegalne małżeństwo Heroda Herodiasą, żoną jego przyrodniego brata. Ten akt odwagi, czyli braku strachu przed konfrontacją z potężnymi, kosztował go wolność, ostatecznie życie. Joao mógł wybrać łagodniejsze podejście, unikając konfliktów z władzami. Pozostał jednak wierny swojej misji, potępiając grzech niezależnie od tego, kto był celem. To wydarzenie przypomina nam, że prawdziwy prorok nie troszczy się o własne bezpieczeństwo ani status. Jest wierny prawdzie Bożej, nawet jeśli ma to kosztować go życie. Śmierć Jana Chrzciciela nie poszła na marne. Oznaczało to koniec jego proroczej misji i przygotowało grunt pod pełne objawienie się służby Jezusa. Co więcej, jego śmierć przypomina śmierć wielu innych proroków, którzy na przestrzeni dziejów byli prześladowani i zabijani za potępianie grzechu i niesprawiedliwości. Jan przyłącza się do tych, którzy przelewają krew w imię Bożej prawdy, stając się przykładem niezachwianej wiary i duchowej odwagi. Ale historia Jana Chrzciciela nie kończy się wraz z jego śmiercią. Wpływ jego życia i przesłania w dalszym ciągu wpływa na to, jak rozumiemy rolę proroków w Bożym planie. Jego wezwanie do pokuty rozbrzmiewa echem do dziś, a jego głoszenie przyjścia Chrystusa rozbrzmiewa jako ciągłe przypomnienie, że Królestwo Boże jest wśród nas.
Jan nie tylko zapowiedział przyjście Mesjasza, ale przygotował serca, aby mogły go przyjąć. Ważnym aspektem, na który należy zwrócić uwagę, jest relacja pomiędzy Janem Chrzcicielem a Jezusem. Chociaż Jan był jednym z największych proroków, zawsze uważał się za gorszego od Chrystusa. W Ewangelii Mateusza 11:11 Jezus czyni niezwykłe stwierdzenie na temat Jana. Wśród narodzonych z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, wszak najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest od niego. To stwierdzenie ma moc, ponieważ pokazuje, że choć Jan jest największym ze wszystkich proroków, jego misją było wskazanie czegoś znacznie większego, Królestwa Bożego zainaugurowanego przez Chrystusa. Prorocza wizja Jana nie ograniczała się do indywidualnej pokuty. Postrzegał pokutę jako część, globalna transformacja, której Królestwo Boże objawi się nie tylko w sercach ludzi, ale także w ich działaniach i strukturach społecznych. Wzywał do sprawiedliwości, czystości serca i wiary, która nie opierałaby się na pustych rytuałach, ale na życiu w prawdziwym posłuszeństwie Bogu. Ta prorocza wizja znajduje odzwierciedlenie w służbie Jezusa. Jak już wspomniano, Jan był zwiastunem, który przygotował drogę dla Mesjasza, a orędzie pokuty, które głosił, było tym samym, które głosił Jezus w swojej posłudze. Nawracajcie się, bo przybliżyło się Królestwo Niebieskie. Pokuta, zarówno dla Jana, jak i Jezusa, nie była tylko przeprosinami, ale radykalną zmianą życia, transformacją, która obejmowała serce, umysł, czyny. Kończąc naszą refleksję na temat roli Jana Chrzciciela jako ostatniego proroka, musimy pamiętać, że reprezentuje on znacznie więcej niż tylko pustynnego kaznodzieję. Jest symbolem końca jednej epoki i początku drugiej. Był ostatnim, który ogłosił Mesjasza, ale także pierwszym, który publicznie go rozpoznał. Jan bowiem wyznacza przejście między Starym i Nowym Testamentem, między obietnicą a spełnieniem, między oczekiwaniem a spełnieniem. Dziedzictwo Jana Chrzciciela jest wezwaniem skierowanym do nas wszystkich, abyśmy także przygotowali drogę. Choć urząd prorocki w rozumieniu Starego Testamentu zakończył się wraz z Janem, duch jego posługi nadal żyje w każdym chrześcijaninie, który głosi prawdę Chrystusową. Jego przykład pokory, odwagi i wierności wzywa nas, byśmy żyli w podobny sposób, wskazując zawsze na Jezusa, a nie na siebie. Życie Jana Chrzciciela zachęca nas do refleksji nad naszą rolą jako naśladowców Chrystusa. Tak jak Jan przygotowywał drogę na pierwsze przyjście Mesjasza, tak i my jesteśmy powołani, aby przygotować drogę na Jego powrót. Tak przesłanie ostatniego proroka jest nadal żywe, nie tylko jako kamień milowy w historii, ale jako ciągłe wezwanie do nawrócenia, sprawiedliwości i wierności.
Kontynuując naszą refleksję na temat Jana Chrzciciela, ważne jest, aby lepiej zrozumieć istotę jego przesłania i jego zastosowanie dzisiaj. Jan nie tylko w swoich czasach głosił kazania skierowane do określonej publiczności, ale jego przesłanie do dziś rozbrzmiewa jako powszechne wezwanie do pokuty, przygotowania na spotkanie z Bogiem. Kiedy patrzymy na współczesny świat, z jego wyzwaniami duchowymi, społecznymi i kulturowymi, zdajemy sobie sprawę, że orędzie Jana Chrzciciela jest jeszcze bardziej pilne i istotne. Na przykład chrzest Jana symbolizował coś więcej niż tylko zewnętrzne oczyszczenie. Reprezentował wewnętrzną przemianę serca i postawy. W świecie, w którym wielu szuka zewnętrznego potwierdzenia, statusu społecznego i władzy, przesłanie Joan rzuca wyzwanie tym poszukiwaniom, wzywając nas do prawdziwej wewnętrznej przemiany. Przypomina nam, że prawdziwa pokuta to nie tylko powierzchowny akt pokuty, ale głęboka decyzja o zmianie sposobu, w jaki żyjemy, myślimy i odnosimy się do Boga i innych. Jan skonfrontował się także z obłudną religijnością, która często bardziej skupiała się na rytuałach i tradycjach niż na ludzkich sercach. Wzywa nas, abyśmy także dzisiaj zastanowili się nad naszą wiarą i praktykami religijnymi. Czy żyjemy autentyczną wiarą, czy po prostu kierujemy się zwyczajami? Czy jesteśmy gotowi porzucić pychę, próżność i puste tradycje, aby szczerze zbliżyć się do Boga? Często pojawiającym się interesującym pytaniem jest, dlaczego Jan Chrzciciel był ostatnim prorokiem? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zrozumieć kontekst biblijny, w którym się ono znajduje, oraz cel urzędu proroczego w całej historii Izraela. W Starym Testamencie zadaniem proroków było przekazywanie ludziom woli Bożej, nawoływanie do pokuty, ostrzeganie przed przyszłymi sądami i ogłaszanie przyjścia Mesjasza. Byli, że tak powiem, rzecznikami Boga w czasach kryzysu duchowego i moralnego. Jan Chrzciciel był ostatnim w tym długim szeregu proroków, ponieważ wypełnił misję proroków – ogłosić przyjście Mesjasza. Wraz z przyjściem Jezusa Chrystusa rola proroków znana w Starym Testamencie dobiegła końca. Chrystus jest pełnym objawieniem Boga, wypełnieniem wszystkich proroctw. Funkcja proroków polegająca na przygotowaniu drogi dla Mesjasza nie była już konieczna, ponieważ sam Mesjasz był obecny wśród ludu. Jan zatem nie tylko kończy cykl prorocki, ale inauguruje nowy czas, w którym obecność Boga nie będzie już pośredniczona wyłącznie przez proroków, ale będzie dostępna dla wszystkich przez Jezusa Chrystusa. Począwszy od Chrystusa wszyscy, którzy podążają za Bogiem, powołani są, aby być świadkami prawdy. I nie jest już potrzebny konkretny prorok ogłaszający przyjście Zbawiciela, jak to już uczynił przyszedł. Innym istotnym punktem podczas omawiania, dlaczego Jan był ostatnim prorokiem, jest zrozumienie, że Jezus Chrystus jest całkowitym objawieniem Boga.
W liście do Hebrajczyków 1:1-2 czytamy: Bóg przemawiał niegdyś i na różne sposoby do ojców przez proroków, a w ostatnich dniach przemówił do nas przez Syna. Oznacza to, że chociaż prorocy Starego Testamentu objawiali części Bożego planu, to w Jezusie to objawienie zostało sfinalizowane i w pełni zamanifestowane. W ten sposób Jan Chrzciciel spełnił swoją rolę prekursora. Przygotował drogę, wskazał Mesjasza. Kiedy jego misja została wypełniona, zniknął ze sceny. Jego pokora jest tutaj godna uwagi, ponieważ John wiedział, że jego rola jest tymczasowa. Nie próbował przedłużać swojej służby, ani zabiegać o osobiste uznanie. Jego słynne stwierdzenie, on musi wzrosnąć, a ja muszę ustąpić, doskonale podsumowuje jego postawę wobec wypełnienia proroctw. Jan wiedział, że jego rolą jest przygotowanie serc, a nie zdobywanie dla siebie chwały i czci. Koniec tradycyjnej posługi proroczej u Jana Chrzciciela oznacza początek nowego rodzaju posługi. Wraz z przyjściem Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy lud Boży nie jest już zależny od proroków, jeśli chodzi o przyjęcie Jego słowa. Zamiast tego wszyscy wierzący powołani są, aby być ambasadorami Chrystusa i nosicielami Jego przesłania. Mówi o tym apostoł Paweł w 2 Koryntian 5:20, gdy mówi: Jesteśmy więc ambasadorami w imieniu Chrystusa, jak gdyby Bóg przez nas napominał. Nie oznacza to, że głos proroczy zniknął całkowicie, ale że uległ demokratyzacji. Wszyscy chrześcijanie mają teraz bezpośredni dostęp do Boga i Jego objawienia poprzez Pismo Święte i Ducha Świętego. Wszyscy jesteśmy powołani, aby być rzecznikami Królestwa Bożego w naszych strefach wpływów, żyjąc tak, aby nasze życie było świadectwem Ewangelii. Nie umniejsza to jednak wagi roli Jana Chrzciciela jako ostatniego proroka Starego Przymierza. Był ostatnim ogniwem w łańcuchu mężczyzn i kobiet, którzy przez wieki wzywali do pokuty i przyjścia Mesjasza. A Jan miał zaszczyt nie tylko ogłosić Mesjasza, ale także zobaczyć go na własne oczy i ochrzcić go. Kończąc to refleksję na temat Jana Chrzciciela, jego roli jako ostatniego proroka i jego znaczenia w Bożym planie, stajemy przed wyzwaniem, abyśmy zastosowali lekcje jego życia w naszym własnym chrześcijańskim życiu. João był przykładem odwagi, pokory i wierności. Nigdy nie naruszył przesłania powierzonego mu przez Boga, nawet w obliczu prześladowań, i zawsze pozostał wierny swojej misji, wskazując na Chrystusa, a nie na siebie. Dzisiaj jesteśmy wezwani do tego samego przywiązania do prawdy i tej samej pokory. Musimy zrozumieć, że podobnie jak Jan, naszą rolą nie jest szukanie uznania czy władzy, ale odzwierciedlanie światła Chrystusa we wszystkim, co robimy. Musimy zawsze pamiętać, że On musi wzrastać, a my musimy maleć i że nasze życie musi zawsze wskazywać na Zbawiciela.
Przesłanie Jana jest wciąż pilne. Pokuta, zmiana życia, przygotowanie na spotkanie z Bogiem. Nie wiemy, kiedy nastąpi powrót Chrystusa, ale jesteśmy wezwani, aby być zawsze gotowi, przygotowując drogę nie tylko sobie, ale tym, którzy nie znają jeszcze prawdy. Być może czasy Jana Chrzciciela minęły, ale jego przesłanie jest nadal żywe dzięki świadectwu wszystkich, którzy podążają za Chrystusem. W tym filmie szczegółowo przyglądamy się życiu i służbie Jana Chrzciciela, ostatniego proroka Starego Przymierza, oraz sposobowi, w jaki przygotował on drogę na przyjście Jezusa Chrystusa. Omawiamy znaczenie jego wezwania do pokuty, odwagi w głoszeniu prawdy oraz tego, jak kończy cykl proroczy, wskazując na obiecanego Mesjasza. Podobnie jak Jan, jesteśmy zaproszeni do odbijania światła Chrystusa w naszym codziennym życiu poprzez życie pokorne i wierne. Dziękuję za obejrzenie aż dotąd. Jeśli ten materiał pozwolił Ci na nowo zrozumieć Jana Chrzciciela i jego znaczenie w historii biblijnej, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia o większej liczbie takich filmów. Podziel się swoją opinią w komentarzach. Powiedz nam, jak ta wiadomość wpłynęła na Twoje życie. Nie możemy się doczekać kontynuacji tej rozmowy z Tobą. Nie przegap kolejnych filmów, w których omówimy bardziej intrygujące i głębokie historie biblijne.